Pan Stanisław z Krakowa, z parafii Miłosierdzia Bożego, przez prawie 40 lat żył w konkubinacie. Pewnego dnia przyśniła mu się Matka Boża. Ni stąd, ni zowąd. Od wielu lat żył w rozdarciu. Ukradkiem się modlił. Swoją kobietę kochał, dzieci również, ale nie był w stanie zerwać. Coraz bardziej pustka, samotność i ciężar grzechów przytłaczały go. I pewnego dnia miał sen. Zobaczył Matkę Bożą, która podała mu różaniec, a on siebie zobaczył w wielkim błocie, zanurzonym prawie po szyję i tylko ręce wyciągał. I chwycił się tego różańca i ona go wyciągnęła. Kiedy rano wstał, mówi, przegrzebałem wszystkie szuflady, żeby znaleźć różaniec. I znalazłem potargany różaniec mojej babci. Złączyłem go drucikiem i zacząłem się modlić. I to był mój pierwszy różaniec. Nie miałem odwagi przyjść do kościoła, bo się czułem odrzucony przez tych świętych, dobrych ludzi, wiernych. Więc otwierałem okno, echo dochodziło mszy i tak klękałem sobie, gdy żona poszła na zakupy, żeby odmówić różaniec. Po pewnym czasie zebrałem się na odwagę i wieczorami, ukradkiem przychodziłem przed sanktuarium, obchodziłem naokoło i stawałem pod krzyżem. Nie miałem odwagi wejść do kościoła. I przyszedł dzień imienin świętej Faustyny, 2 lata temu. Przyszedłem, żeby ucałować jej relikwie. Wyspowiadałem się. Rozgrzeszenia nie otrzymałem, ale mówi, to nie było dla mnie najistotniejsze. Najistotniejsze było dla mnie, bo wiedziałem, że muszę ponieść konsekwencje, że byłem już bliżej Boga. Drodzy bracia i siostry, to jest droga odzyskiwania czystości. To jest cena. To jest droga, trudna droga, ale jest Maryja. I spoglądamy dziś na Maryję jako na niepokalanie poczętą, przeczystą matkę, dziewicę, pannę nad pannami, która przynosi nam dar, dar czystości. I potrzebujemy jej, właśnie my, będąc bardzo często zanurzeni w morzu nieczystości, który nas zewsząd ogarnia.
Bóg jednak, pamiętajmy, choćby w najgorszej epoce zawsze znajdzie sposób, żeby zachować dusze czyste, dziewicze i zawsze ma takich, których sobie upatrzy i zachowa ich. Jak? On wie, ale znajdzie zawsze sposób. Maryja nie ukryła się w klasztorze, a jednak święty Jan od Krzyża do niej odnosi te słowa, jak do pewnej karmelitanki bosej, której tę sentencję powierzył. Bóg bardziej pragnie od ciebie choćby najmniejszego stopnia czystości duszy, niż największych dzieł, jakich możesz dokonać. Bóg bardziej pragnie od ciebie najmniejszego stopnia czystości duszy, niż największych dzieł, jakich możesz dokonać. Doskonale rozumiała to Maryja. Albowiem czystość rodzi się z miłości i prowadzi do prawdziwej miłości. Umiłowała Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i ze wszystkich sił. Bo to znaczy mieć czyste sumienie, czyste serce, czystą duszę i czyste życie. I dlatego też, miłując Boga ponad wszystko i we wszystkim, miłowała również Józefa i bliźnich w Bogu, dla Boga i z Bogiem. Nic przeciwko Bogu, nic obok Niego. Przyjemność cielesna i rozkosz nie była dla niej Bogiem. Szukała szczęścia w tęsknocie za Bogiem jedynym i radości w pełnieniu Jego woli. I jak czystość była darem Boga dla Maryi i Bóg uważał, że jest tak ważna, że uwolnił ją od grzechu pierworodnego, uważał, że jest tak istotna, że już w chwili poczęcia została uwolniona od grzechu pierworodnego, to trzeba powiedzieć sobie, że jest to dar niezasłużony. Niepokalane poczęcie to przecież przeczysta miłość, arcydzieło miłosierdzia Bożego, czysty dar. I zanim przybył do niej Archanioł Gabriel, by powiedzieć, stwierdziwszy tę prawdę, bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, to wpierw została oczyszczona, uwolniona. Jeśli Bóg mówi nie cudzołóż, to dodaje w 9., 10. przykazaniu nie pożądaj. I jeśli mówi szóste błogosławieństwo Jezus na górze, Na Górze Błogosławieństw błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, to jest to ten trzeci poziom, najgłębszy, który dotyczy właśnie Maryi. Czystość nie tylko była darem dla Maryi ze strony Boga, ale była wyborem stylu życia Maryi. I to od dzieciństwa, jak powiedzą ojcowie Kościoła. Była wyborem. Nie tylko otrzymuje się łaskę, ale trzeba wybrać, trzeba zdecydować. Maryja, jak mówią ojcowie Kościoła, poświęciła swoje dziewictwo już w dzieciństwie, choć ani w swoim narodzie nie miała przykładu takiego życia, ani oparcia. Szła, jak powie Jan od Krzyża, w ciemnościach. Szła w wierze, szła idąc za intuicją, za łaską Boga. I to ona pociągnęła swoim przykładem za sobą do dziewictwa i czystości Józefa jako narzeczonego, a potem męża. Święty Hieronim, jeden z ojców Kościoła, który o tym mówi, zwalczając herezję Helwidiusza, uwłaczającego dziewictwu Maryi, powiedział, twierdząc, że Maryja nie pozostała dziewicą, bluźnisz. A ja ci powiem, że to Józef zawdzięczał swoje dziewictwo przeczystej małżonce. Jan od Krzyża doda, potwierdzając tę prawdę, dusza Maryi była wolna od jakiegokolwiek pożądania grzechu, nie tylko grzechu ciężkiego, lecz także najmniejszej niedoskonałości. Jeśli każde pożądanie brudzi duszę, zaciemnia ją, osłabia, męczy, dręczy i pozbawia Ducha Bożego, to dusza Maryi była czysta i pełna Ducha Bożego. Jej duszy, dodaje Jan od Krzyża, nie zniewalało żadne stworzenie i nigdy nią nie kierowało. Jej poruszenia pochodziły zawsze z Ducha Świętego. I to Duch Święty był autorem jej skłonności i jej decyzji. Józef u boku Maryi czuł się więc pociągany do naśladowania jej piękna. Jak powiedział Maksymilian Kolbe, kto z niepokalaną przystaje, ten niepokalanym się staje. Wiedzą o tym ci, którzy wpatrują się i żyją w obecności Maryi i są jej ulegli, jej natchnieniom, bo ona, przychodząc do nas ze swoją czystością serca, duszy i ciała, nie tylko jest wzorem, ale także pomaga nam wytrwać w czystości lub ją odzyskać. Jeśli Adam w raju biadolił, że niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, sprowokowała mnie, czy skłoniła mnie, czy pomogła mi do grzechu, to przeciwnie, Józef z Nazaretu błogosławił Boga za to, że niewiasta, jaką Bóg mu dał, pociągnęła go do zachowania czystości. Analogicznie z wysokości krzyża Jezus, dając Janowi, apostołowi Maryję za matkę, a w tym również i nam, powiedział: oto matka twoja, chciał, żebyśmy tę właśnie niewiastę wzięli do siebie i bierzemy ją symbolicznie, przyjmując szkaplerz, ale w istocie chodzi o naśladowanie jej czystości. Tak jak pokora, wiara, posłuszeństwo, tak również czystość. Maryja, jak powie Agnieszka, 16 lat, dziewczyna nawrócona na pewnych rekolekcjach, nie bawiła się swoim ciałem. Zachowała doskonałą czystość przed ślubem. I ja też pragnę. I to był moment zwrotny w życiu tej dziewczyny. Ale dodajmy, Maryja była zamężna, ale zachowała dziewictwo i czystość. Została matką, ale zachowała dziewictwo i czystość. Owdowiała, ale zachowała dziewictwo i czystość. Zachowała bowiem czystość nie tylko w najmniejszym stopniu, ale tak wielką, że świętej Bernadecie mówi: ja jestem niepokalanym poczęciem, a więc przeczystą miłością Boga. Agnieszka z Lublina powie, pielęgniarka zresztą, pracująca w szpitalu, powie: ciało Maryi było najbezpieczniejszym i najbardziej przyjaznym miejscem na ziemi dla Syna Bożego. Maryja nie dokonała aborcji. Przeciwnie, wzięła na siebie wszystkie konsekwencje boskiego macierzyństwa i własnego wyboru. Dodajmy wyboru, który kosztował ją wiele cierpień, aż po cierpienie krzyża, odrzucenie, obmowy, zmiany planów życiowych, emigrację, ubóstwo, tułaczkę i wreszcie trwanie pod krzyżem tego dziecka, które za taką cenę zostało w niej ocalone. I Maryja, jeśli jest odrzucana dzisiaj w swojej tajemnicy czystości, to jest odrzucana także przez wielu i potępiana ze względu na kontrast, jaki czyni jej osoba, jej obecność, jej wspomnienie choćby nawet w świecie zanurzonym w nieczystości i w pornografii nawet.
Nie cudzołóż, nie pożądaj, błogosławieni czystego serca. To nie jest dziś w modzie. Nie jest dziś w modzie dziewictwo, nie jest dziś w modzie czystość. I dla współczesnego świata to grzech nieczystości jest bożkiem. Na każdym kroku namawia się nas do rozwiązłości, promuje perwersję, zboczenia. Ksiądz Dziewiecki słusznie zauważa, że kultura dzisiejsza i edukacja przekonuje, że jedyny sens nadaje życiu przyjemność. Przyjemność uważana jest za zasadniczy element szczęścia, w cudzysłowie. Ponieważ seks daje przyjemność, traktuje się go jako źródło szczęścia. Z tego wypływa wniosek, że w zadowoleniu seksualnym szuka się szczęścia, nawet wbrew Bogu, zasadom Bożym, Bożych przykazań i godności ludzkiej. I tu jest pułapka, tak jak w raju. Kto zaspokaja pożądania cielesne, zamiast szczęścia znajduje pustkę, smutek, samotność, rozczarowanie, nienasycenie, bezsens. A z tego rodzi się wulgarność, agresja, nienawiść Boga i wszystkiego, co Go przypomina. Myślę, że doskonale to obrazuje to, co się działo w tych dniach na naszych ulicach. Nie bez powodu. Mamy dziś do czynienia z rewolucją kulturową. Począwszy od rewolucji francuskiej, przez rewolucję 1968 roku, mamy dziś systemowe propagowanie rozpusty. Jest ona traktowana jako wielki reset, niszczący wszystko, co dotychczas było. Upowszechnianie pornografii, a za nią antykoncepcji, prowadzi do aborcji i eutanazji. Istotą bowiem tej rewolucji jest odrzucenie Boga, a zatem umieszczenie w miejscu Boga człowieka, po co? Żeby go zniszczyć. Tak czyni diabeł. Wyizolować, zniszczyć. Dlatego na drogach ludzkości odchodzącej od Boga, powie święty Rafał Kalinowski, staje dziś Maryja, przeczysta Matka Boga i wzywa do nawrócenia, do pokuty, do modlitwy, a w istocie do czystości życia, do oczyszczenia życia. Czystość bowiem przynosi wielkie dobra i jest niemożliwe zbawienie czy świętość, oglądanie Boga w niebie bez czystości.
Pierwszym owocem czystości jest bowiem wewnętrzna wolność. Każdy grzech zniewala. Wszyscy o tym wiemy. Jeśli jest grzech raz, drugi, trzeci powtórzony, mamy problem z nałogami, przyzwyczajamy się do grzechu, łatwo grzeszymy, potem ciężko z tego wyjść, ciężko pozamykać te drzwi, które człowiek pootwierał w sobie. Każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, powiedział Jezus i powiedział, jeśli Syn was wyzwoli, będziecie wolni. I dlatego powie Jan Paweł II, żeby czystość, która jest nam zadana, utrzymać lub odzyskać, trzeba toczyć walkę wewnętrzną przez zwrot ku Chrystusowi. Czystość, z tego co każdy z nas wie, jeśli odzyskuje ją, jeśli ją powraca z nieczystości do czystości, a jeszcze lepiej, jeśli nigdy nie grzeszył, to tym bardziej. Czystość daje siłę ducha, siłę duszy, daje jasność umysłu, daje pogodę życia, ducha, radość życia, daje poczucie godności i przede wszystkim poczucie własnej wartości, szacunku wobec siebie i wobec bliźnich. Jeśli ktoś narzeka na brak poczucia własnej godności, wartości, niskie poczucie wartości, to niech zapyta siebie, czy za tym się nie kryją też grzechy wszelkiego rodzaju nieczyste, bo jednym ze skutków jest właśnie to. Czystość rodzi pokój, rodzi harmonię życia, życzliwe nastawienie do bliźnich i przede wszystkim delikatność. To widzimy w Maryi. Jeśli patrzymy na ten obraz, który mamy tutaj, w tym sanktuarium, to uderza nas pokój, harmonia, wewnętrzna cisza, spojrzenie na Jezusa i ta wewnętrzna pogoda ducha. Jakby Maryja nam mówiła, nie bój się, dziecko, ja jestem twoim ratunkiem, nie lękaj się. Odzyskasz, uratuję cię, zbawię cię, zaprowadzę cię do Jezusa, pojednam cię z Nim, ofiaruję cię Jemu i będę cię polecać Jemu. To jest właśnie Maryja. Im świętszy ktoś jest, powiedział Jan od Krzyża, tym mniej się gorszy, tym mniej się gorszy grzechami. Ja nie jestem wprawdzie święty, dodał, ale nie będę się gorszył. I taka jest Maryja. Jeśli jest tak przeczysta i święta, to nie bój się. Im świętszy jest ktoś, im bliżej Boga, tym mniej się gorszy naszymi biedami, grzechami i nieprawościami.
Jeśli Jan od Krzyża powiedział to takiej, która była wielką grzesznicą, z której potem musiał wypędzać złego ducha, to tym bardziej i gdy zbliżamy się do niej. Czystość jest konieczna do zbawienia, jest konieczna do świętości. Nie łudźcie się, mówi Paweł, święty Paweł, ani rozpustnicy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący z sobą nie odziedziczą Królestwa Bożego. Dlatego człowiek nieczysty może się nawrócić i może wejść na drogę zbawienia świętości przez pokutę, przez pokutę. Czy to ze strachu przed karą, czy to z miłości do Boga, każdy motyw jest dobry, byle się nawrócić. <laughs> Dlatego jeżeli ktoś przychodzi i mówi, boję się piekła, to nie mów mu, słuchaj, to zbyt niskie, trzeba z miłości do Boga. Nieważne. Ważne, że się chce nawrócić. Wspomóż go, bądź Duchem Świętym, współpracuj z nim, dopomóż człowiekowi, żeby go podnieść, żeby go zbawić, żeby go przyprowadzić, a nie biadol i narzekaj, że motyw nieczysty, że to jeszcze niedoskonałe jest, że to jeszcze nieświęte i szuka teraz błędu i szuka teraz dziury w całym i przypatruje się temu nawracającemu się biednemu człowiekowi, który ma mnóstwo wad. I traci co? Świętość własną i drugiemu nie pozwala. Agnieszka Beszłej, córka ambasadora Meksyku, jest założycielką i liderką wspólnoty Guadalupe w Lublinie, pielęgniarka. Mówi, walka o duszę trwa. Nadszedł czas na kontrrewolucję. Nadszedł czas na czystość. Czas mody na czystość. Pora wziąć do ręki broń, różaniec i nabożeństwo pierwszych sobot miesiąca, bo to jest czas Maryi, czas na czystość. Świat potrzebuje powstańców, którzy będą całkowicie oddani Maryi. I dodajmy, najmniejszy stopień czystości i wysiłku w tym kierunku więcej znaczy niż wszystkie dzieła. Jan Paweł II powiedział, strzeżcie wasze rodziny przed pornografią. Wychowanie do czystości jest jednym z wielkich zadań ewangelizacyjnych. Im czystsza rodzina, tym zdrowszy naród. I jest to prawda. Co czynić? Co czynić, żeby zachować czystość? Jeśli straciliśmy, żeby wyzwolić się z nieczystości. Po pierwsze, zwrot ku Chrystusowi.
Czystość jest zadana człowiekowi, powie Jan Paweł II, aby zwyciężyć w tej walce, człowiek musi zwrócić się ku Chrystusowi. Po drugie, czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A więc czuwanie nad swoim sumieniem, czuwanie nad swoim sercem. To jest szalenie ważne. Rachunek sumienia codzienny, zwłaszcza wieczorem. Czuwanie. Co to znaczy czuwanie nad sumieniem? To znaczy nazywanie zła złem, dobra dobrem. Jezus mówi do Samarytanki: idź, zawołaj męża i przyjdź tutaj. A Samarytanka mówi: nie mam męża. O, to jest kobieta, która czuwa nad swoim sumieniem. I Jezus mówi: no słusznie powiedziałaś, prawdę mówisz, jesteś uczciwa, jesteś czysta. A więc jaka? Pokorna. Miałaś 5 mężów, ten, z którym jesteś, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Potwierdził Jezus, to jest czuwanie nad sumieniem, nie usprawiedliwiać się przed Bogiem, przed sobą, nie bronić się przed bólem prawdy, nie okłamywać siebie i Boga. Jesteśmy w tym doskonali. Grzeszymy, a potem się usprawiedliwiamy i ile wysiłku człowiek wkłada, żeby żyć w grzechu i się usprawiedliwiać. Matko, ile musi wysiłku intelektualnego, uczuciowego, ile usprawiedliwień, ile musi tych argumentów, żeby obronić swój styl życia. Jak śpiewał kiedyś syn Ryśka Riedla, Sebastian Dżemu grupy, bo w tym cały sens istnienia, żeby umieć żyć bez znieczulenia, bez spełnienia niepotrzebnych myśli złych. Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Znieczulenia bez znieczulenia alkoholem, narkotykami, muzyką, krzykiem. Czuwać nad swoim sercem to czuwać nad poruszeniami, nie pozwalać, by się coś ze mną działo, by się ze mną coś działo, by inni ze mną coś robili, ale żebym podejmował świadome decyzje. Chcę, nie chcę. Jak powiedział jeden z ojców pustyni do nowicjusza, kiedy przechodzisz przez miasto i widzisz sklep rzeźniczy i widzisz restaurację, no, bar, i czujesz zapach dobrego jedzenia, to co, od razu wchodzisz? Nie. Jak chcesz, to wejdziesz. Jak nie chcesz, to nie wejdziesz. Od ciebie zależy decyzja.
Zapach, smak nie zmusza cię do działania. Wybierać świadomie, kierować, nie wprowadzać w swoje życie zła, nieczystości, które ciężko potem wynieść. Zauważmy, to samo co z duszą, to samo jest z naszym życiem. Ja w moim klasztorze mam celkę i do tej celi zauważyłem, że łatwo mi jest wnieść książki, bo które lubię, ale z celi wynieść, jak niesamowicie ciężko jest wynieść, jak się człowiek potem zmaga, ile i kiedy i jak wynieść. Łatwiej wnieść, ciężej wynieść. Dalej, żeby utrzymać czystość lub ją odzyskać, potrzebne jest wyrzeczenie i pokuta. Musisz się czegoś wyrzec, coś radykalnie odciąć. Odciąć się od okazji, osób, miejsc, obrazów, podniet. Kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Wszystkiego. Wszystkiego, co nie pomaga ci zbliżyć się do Chrystusa, co nie pomaga ci wytrwać w czystości. I żeby wytrwać, konieczny jest sakrament pokuty, częsty. Niektórzy polecają raz w miesiącu, ale jeśli trzeba, trzeba spowiadać się często, a dobrze. Święty Rafał Kalinowski, taki wielki karmelita, odnowiciel naszego zakonu, co robił? Woził ze sobą jako przeor, jako potem radny, ze sobą woził spowiednika. Gdziekolwiek się nie ruszył, codziennie się spowiadał. I wszyscy mówili, na głowę chłop upadł. Ale on pracował nad sobą. On pracował nad sobą. Upadłeś? Powstań. Nie leż długo, powstawaj od razu. Z niedoskonałości się spowiadał, bo im kto bliżej jest Boga, tym więcej widzi. Częściej czeszesz włosy, łatwiej ci rozczesać. Jak rzadko myjesz, rzadko czeszesz, oj, to będzie dopiero ból. To będzie dopiero rwanie. I dlatego też trzeba często się spowiadać, a dobrze, i przyjmować Jezusa w komunii. On jest naszą siłą, On jest naszą mocą i czystością. I wreszcie adoracja. Adoracja Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Jak powie jeden z ojców Kościoła, jeśli ktoś chce wytrwać w czystości lub odzyskać ją, niech całe pożądanie i pragnienie swojego serca zwróci ku pragnieniu i pożądaniu ciała Pańskiego. Adorować Go, uwielbiać Go, a potem żyć w Jego obecności. Jeśli więc Upadamy, powstańmy, wracajmy do Jezusa i adorujmy. I wreszcie ostatnia rzecz to poświęcenie się Maryi. Poświęcenie się Maryi, modlitwa do niej codziennie, choćby jedno zdrowaś i modlitwa o czystość serca, przyjęcie szkaplerza i modlitwa różańcowa. Szkaplerz noś, na różańcu proś, jak mówimy w naszym zakonie. Jan Paweł II powiedział: nie lękajcie się. Nie lękajcie się żyć wbrew obiegowym opiniom, sprzecznym z Bożym prawem propozycjom. Nie lękajcie się. Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości. Nie dajcie się zniewolić, nie dajcie się uwieść ułudom szczęścia, za które musielibyście zapłacić zbyt wielką cenę. Cenę nieuleczalnych często zranień lub nawet złamanego życia. Bóg bowiem bardziej pragnie od ciebie choćby najmniejszego stopnia czystości duszy, niż największych dzieł, jakich możesz dokonać. Amen.